Adam Nowak spojrzał na zegarek. Była dokładnie siódma wieczorem. Złota koperta lśniła w przyćmionym świetle jego apartamentu na ostatnim piętrze, odbijając panoramę miasta rozciągającą się za oknami od podłogi do sufitu. Kolejny rok minął. Kolejne urodziny. Czterdzieste drugie. Liczba ta nie niosła ze sobą żadnego ładunku emocjonalnego. Była jedynie daną, kolejnym punktem w jego starannie skalibrowanym życiu. Na długim, mahoniowym stole, który mógł pomdrugeścić dwudziestu gości, stała samotna, idealnie biała zastawa. Obok niej spoczywał kieliszek do wina, pusty. Czekał na niego posiłek przygotowany przez prywatnego szefa kuchni, danie, którego nazwy nawet nie próbował zapamiętać. Wszystko było perfekcyjne. I wszystko było puste. Cisza w apartamencie była niemal fizyczna. Była gęsta, ciężka, przerywana jedynie cichym szumem systemu klimatyzacji. Kiedyś, dawno temu, w innym życiu, urodziny oznaczały hałas. Oznaczały śmiech, niezgrabnie zaśpiewane sto lat, zapach zdmuchiwanych świeczek na domowym torcie. Teraz oznaczały ciszę i samotność, którą sam sobie zafundował, którą uważał za cenę sukcesu. Wstał i podszedł do okna. Miasto pod nim tętniło życiem. Tysiące świateł, tysiące historii, tysiące ludzi spieszących się do domów, do rodzin, do przyjaciół. On był ponad tym wszystkim, dosłownie i w przenośni. Obserwator, a nie uczestnik. Poczucie izolacji, które kiedyś dawało mu siłę i poczucie wyjątkowości, teraz zaczynało ciążyć niczym ołowiany płaszcz. Nie mógł znieść myśli o kolejnej godzinie w tej sterylnej ciszy. Wbrew swojemu zwyczajowi, zignorował przygotowaną kolację, włożył prosty, ciemny płaszcz na swój nienaganny garnitur i wyszedł. Zjechał windą czterdzieści pięter w dół, mijając portiera, który skinął mu głową z szacunkiem, ale bez cienia zażyłości. Nikt tutaj nie był jego znajomym. Byli pracownikami. Kolejnymi elementami w maszynie jego życia. Szedł bez celu, pozwalając, by nogi niosły go w przypadkowym kierunku, z dala od luksusowych butików i ekskluzywnych restauracji jego dzielnicy. Chłód wieczornego powietrza uderzył go w twarz, przynosząc chwilową ulgę. Jego spacer zaprowadził go do części miasta, której nie odwiedzał od lat. Budynki były niższe, fasady bardziej zniszczone, a światła sklepów mniej jaskrawe. To tutaj, na skraju małego, skromnego parku, po raz pierwszy ją zobaczył. Siedziała na ławce pod jedyną działającą latarnią. Była sama, a jednak nie do końca. Obok niej, skulony, siedział mały chłopiec, może sześcio- lub siedmioletni. Kobieta mówiła do niego cicho, z czułością malującą się na jej zmęczonej twarzy. Chłopiec nie odpowiadał.
Patrzył tylko w ziemię, rysując coś na piasku czubkiem buta. Adam przystanął w cieniu drzewa, czując się jak intruz. Było w tej scenie coś, co go przyciągnęło, cichy smutek, ale też niezłomna czułość. Nagle zerwał się wiatr i zaczęło padać. Najpierw pojedyncze krople, potem gwałtowna ulewa. Ludzie zaczęli uciekać, szukając schronienia. Kobieta szybko poderwała chłopca i pociągnęła go w stronę pobliskiej wiaty przystankowej. Adam, działając pod wpływem impulsu, którego nie rozumiał, ruszył w tym samym kierunku. Stanęli pod małym daszkiem, zaledwie metr od siebie, ale oddzieleni niewidzialną barierą. Ona otulała syna ramionami, szepcząc mu coś do ucha. On stał sztywno, z rękami w kieszeniach płaszcza, czując się niezręcznie. Chłopiec nagle upuścił małą, czerwoną wyścigówkę, którą trzymał w dłoni. Samochodzik potoczył się i zatrzymał tuż przy bucie Adama. Chłopiec spojrzał na niego wielkimi, przestraszonymi oczami. Kobieta również odwróciła wzrok w jego stronę. Przez chwilę nikt się nie poruszył. Potem Adam, ku własnemu zdziwieniu, schylił się, podniósł zabawkę i podał ją dziecku. Jego palce musnęły małą, zimną dłoń chłopca. Dziecko chwyciło samochodzik i natychmiast przycisnęło go do piersi, chowając twarz w płaszczu matki. Kobieta uśmiechnęła się nieśmiało. Dziękuję, powiedziała cicho. Jej głos był ciepły, mimo chłodu wieczoru. Adam tylko skinął głową, niezdolny do wydobycia z siebie słowa. Deszcz ustał tak nagle, jak się zaczął. Kobieta wzięła syna za rękę i odeszła, nie oglądając się za siebie. Adam został sam pod wiatą, z dziwnym uczuciem w piersi. To było coś więcej niż tylko litość. To była ciekawość. Przez następne dni obraz tej kobiety i jej milczącego syna nie dawał mu spokoju. Był jak drobny kamyk w jego idealnie działającym mechanizmie zegarowym. Postanowił, wbrew wszelkiej logice, dowiedzieć się o nich czegoś więcej. Nie było to trudne dla człowieka z jego zasobami. Kilka telefonów do jego szefa ochrony i po dwóch dniach miał na biurku cienką teczkę. Ewa Majewska, lat trzydzieści dwa. Wdowa. Jej mąż zginął w wypadku budowlanym rok temu. Pracowała na dwa etaty jako sprzątaczka w biurowcu wcześnie rano i kelnerka w małej kawiarni wieczorami. Jej syn, Tomasz, przestał mówić po śmierci ojca. Lekarze nazywali to mutyzmem wybiórczym, szokiem pourazowym. Mieszkali w małym, wynajmowanym mieszkaniu w starej kamienicy, tej samej, obok której ich spotkał. Informacje te, zamiast zaspokoić jego ciekawość, tylko ją pogłębiły. Zaczął zmieniać swoje trasy powrotu z pracy, by przejeżdżać obok jej kamienicy. Czasami widział światło w ich oknie na drugim piętrze. Czasami widział ją wracającą późno, z siatkami z zakupami i chłopca idącego u jej boku, trzymającego ją kurczowo za rękę. Pewnego popołudnia, znów łamiąc swoje zasady, zaparkował samochód kilka ulic dalej i poszedł do tego samego parku.
Usiadł na ławce, udając, że czyta wiadomości finansowe na telefonie, i czekał. Po około dwudziestu minutach przyszli. Ewa usiadła na ich zwykłej ławce, a Tomek zaczął bawić się w piaskownicy. Był sam, inne dzieci biegały i krzyczały, ale on pozostawał w swoim cichym świecie. Adam obserwował ich przez prawie godzinę. Widział cierpliwość Ewy, jej nieustające próby nawiązania kontaktu z synem, jej uśmiech, który nie zawsze sięgał oczu. Coś w nim pękło. Ten mur obojętności, który budował przez lata, zaczął się kruszyć. Wstał i podszedł do małego wózka z lodami, który stał przy wejściu do parku. Kupił dwa lody waniliowe i z bijącym sercem podszedł do ich ławki. Przepraszam, powiedział, a jego głos zabrzmiał obco w tej cichej scenerii. Ewa spojrzała na niego, zaskoczona. Rozpoznała go. Pomyślałem, że może. Zaczął niepewnie, wyciągając w ich stronę lody. Dla państwa. Zaskoczenie na jej twarzy ustąpiło miejsca wahaniu, a potem delikatnemu uśmiechowi. Nie trzeba było, proszę pana. Ale dziękuję. To bardzo miłe. Wzięła jednego loda i podała go Tomkowi. Chłopiec spojrzał na Adama, potem na loda, a potem znów na Adama. Po chwili wahania wziął rożek. Adam usiadł na drugim końcu ławki, zachowując dystans. Jestem Adam, przedstawił się. Ewa. A to jest Tomek. Siedzieli w milczeniu, jedząc lody. Cisza nie była już nie. Była spokojna. Adam zauważył, że Tomek od czasu do czasu zerka na niego ukradkiem. Kiedy skończyli, Ewa zebrała papierki. Musimy już iść. Dziękujemy jeszcze raz za lody. To drobiazg, odparł Adam. Gdy odchodzili, Tomek odwrócił się i na ułamek sekundy ich spojrzenia się spotkały. W jego oczach Adam nie zobaczył już strachu. Zobaczył ciekawość. Od tego dnia ich spotkania w parku stały się regularne. Adam nie potrafił wyjaśnić, dlaczego to robił. Mówił sobie, że to tylko eksperyment, odskocznia od nudy. Ale w głębi duszy wiedział, że to coś więcej. Spędzał z nimi czas, rozmawiał z Ewą o prostych, codziennych sprawach, o pogodzie, o pracy, o mieście. Nigdy nie pytał o jej męża, ona nigdy nie pytała o jego życie. Był dla niej po prostu Adamem, miłym, choć nieco zdystansowanym mężczyzną z parku. Z Tomkiem nawiązał cichą więź. Przynosił mu małe modele samochodów, podobne do tego, który upuścił tamtego deszczowego wieczoru. Siadał z nim przy piaskownicy i budował zamki, nie oczekując niczego w zamian. Pewnego dnia, gdy budowali skomplikowany system dróg dla jego wyścigówek, Tomek wydał z siebie cichy dźwięk. To nie było słowo, raczej pomruk aprobaty, gdy Adam umieścił mały mostek we właściwym miejscu. Dla Adama ten dźwięk był głośniejszy niż jakakolwiek owacja na zebraniu zarządu.
Jego życie zaczęło się dzielić na dwie części. Był Adam Nowak, bezwzględny prezes korporacji, i był Adam, mężczyzna z parku. Ta druga tożsamość zaczynała mu się podobać o wiele bardziej. Czuł, że lód wokół jego serca topnieje. Zaczął zauważać kolory, słyszeć śpiew ptaków, czuć zapach skoszonej trawy. Rzeczy, które przez lata były dla niego niewidzialne. Jednak im bliżej był Ewy i Tomka, tym bardziej zdawał sobie sprawę z kruchości ich egzystencji. Pewnego wieczoru, gdy odprowadzał ich w stronę domu, natknęli się na korpulentnego mężczyznę, który czekał na nich przy wejściu do kamienicy. Miał na sobie tani garnitur i wyraz twarzy buldoga. Pani Majewska warknął, nie zwracając uwagi na Adama. Zaległości. Do końca tygodnia, albo wylatujecie. I nie obchodzi mnie ten baczor. Ewa zbladła. Panie Kowalski, prosiłam o jeszcze kilka dni. Dostanę wypłatę. Koniec próśb. Przerwał jej brutalnie. Pieniądze albo bruk. Jasne? Tomek schował się za matką, drżąc na całym ciele. Adam poczuł falę zimnej furii, jakiej nie czuł od dawna. Zanim zdążył zareagować, Kowalski odwrócił się i odszedł. Ewa stała nieruchomo, a po jej policzku spłynęła łza. Wszystko w porządku? Zapytał cicho Adam. Otarła łzę wierzchem dłoni. Tak, tak. Proszę się nie przejmować. To nic takiego. Poradzę sobie. Ale Adam widział w jej oczach rozpacz. Wiedział, że nie da sobie rady. I w tym momencie podjął decyzję. To już nie był eksperyment. To stało się jego sprawą. Następnego dnia nie pojechał do biura. Zamiast tego, jego prawnicy i księgowi pracowali na pełnych obrotach. Adam chciał wiedzieć wszystko o Kowalskim i o kamienicy, w której mieszkała Ewa. Wyniki były, delikatnie mówiąc, interesujące. Kowalski był tylko zarządcą. Budynek należał do małego funduszu inwestycyjnego, który od dawna chciał się go pozbyć, ale czekał na lepszą ofertę. Kowalski na własną rękę próbował oczyścić kamienicę z lokatorów z niskim czynszem, by przedstawić ją jako bardziej atrakcyjną inwestycję, licząc na sowitą prowizję. Jego metody były na granicy prawa, a czasem je przekraczały. Adam nie wahał się ani chwili. Wydał polecenie kupić to. Jego asystent był w szoku, ale nie zadawał pytań. Do południa oferta została złożona. Była znacznie powyżej wartości rynkowej, co gwarantowało natychmiastową akceptację. Do wieczora Adam Nowak był właścicielem starej, nieco zrujnowanej kamienicy na obrzeżach centrum. Czuł dziwną satysfakcję. Po raz pierwszy od lat użył swoich pieniędzy do czegoś, co miało realne, ludzkie znaczenie. Zadzwonił do Ewy.
Głos mu drżał, gdy prosił o spotkanie. Powiedział, że ma pomysł, jak rozwiązać jej problem z Kowalskim. Umówili się następnego dnia w tej samej kawiarni, w której pracowała. Gdy przyszedł, siedziała przy małym stoliku w rogu. Wyglądała na zmęczoną i zrezygnowaną. Słuchaj, Ewo, zaczął, nie wiedząc, jak ubrać to w słowa. Nie musisz się już martwić o tego człowieka. Spojrzała na niego zdezorientowana. Chcesz mi pożyczyć pieniądze? Adamie, nie mogę. Doceniam to, ale nie mogę przyjąć. Nie, to nie to, przerwał jej łagodnie. Chodzi o to, że on już nie ma tu nic do powiedzenia. Został zwolniony. Jej oczy rozszerzyły się ze zdumienia. Jak to? Kto go zwolnił? Adam wziął głęboki oddech. Ja? Kupiłem tę kamienicę. Przez długą chwilę patrzyła na niego w milczeniu, próbując zrozumieć. W jej oczach mieszały się szok, niedowierzanie i coś jeszcze, może odrobina strachu. Kim był ten człowiek? Ten cichy, miły Adam z parku? Dlaczego? Wyszeptała w końcu. To było pytanie, na które sam szukał odpowiedzi. Bo nie mogłem patrzeć, jak on was traktuje, powiedział szczerze. Bo poczułem, że muszę coś zrobić. Możesz zostać w mieszkaniu tak długo, jak chcesz. Nie martw się o czynsz. Potraktuj to jako prezent. Łzy znów napłynęły jej do oczu, ale tym razem były to łzy ulgi. Nie wiem, co powiedzieć. Dziękuję. Adamie, dziękuję. Jego czyn miał jednak nieoczekiwane konsekwencje. Kowalski, wściekły i upokorzony, nie zamierzał odejść po cichu. Zaczął rozpowiadać w okolicy plotki. O bogaczu, który kupił kamienicę, by wyrzucić wszystkich i postawić luksusowy apartamentowiec. O samotnej matce, która musiała się dogadać z nowym właścicielem, by zachować dach nad głową. Brudne insynuacje dotarły do Ewy, raniąc ją do głębi. Inni lokatorzy patrzyli na nią z nieufnością i zawiścią. Adam zdał sobie sprawę, że samo kupno budynku nie wystarczy. Musiał publicznie oczyścić jej imię i pokazać swoje prawdziwe intencje. Zorganizował spotkanie wszystkich mieszkańców kamienicy. Wynajął małą salę w pobliskim domu kultury. Przyszli wszyscy, nieufni, wrogo nastawieni, z Kowalskim na czele, który czuł się panem sytuacji. Adam wszedł na małą scenę, czując na sobie dziesiątki nieprzychylnych spojrzeń. To było trudniejsze niż jakiekolwiek wystąpienie przed radą nadzorczą. Dobry wieczór państwu, zaczął spokojnie. Nazywam się Adam Nowak i jestem nowym właścicielem waszego budynku. Wiem, że krąży wiele plotek i chciałbym je wszystkie wyjaśnić. Kowalski parsknął śmiechem z pierwszego rzędu. Jasne. Przyszedłeś nam powiedzieć, że mamy się wynosić.
Adam zignorował go. Nie zamierzam budować tu żadnego apartamentowca. Zamierzam wyremontować ten budynek. Ocieplić go, wymienić okna, naprawić dach. Dla was. Czynsze nie zostaną podniesione. W sali zapanował szmer niedowierzania. A co z panią Majewską? Krzyknął ktoś z tyłu. Ona dostała specjalne warunki, prawda? Adam spojrzał w stronę Ewy, która siedziała na uboczu, z Tomkiem u boku. Była blada jak ściana. Tak, odpowiedział głośno i wyraźnie. Pani Majewska i jej syn będą mieszkać za darmo. A wiecie dlaczego? Bo to dzięki niej dowiedziałem się, jak byliście traktowani przez tego człowieka. Wskazał palcem na Kowalskiego. To dzięki jej odwadze, by znosić jego podłe traktowanie, jestem tu dzisiaj. To ona jest bohaterką tej historii, nie ja. Ona i jej syn przeszli przez piekło i zasługują na spokój. Każdy, kto ma z tym problem, ma problem ze mną. W sali zapadła cisza. Ludzie patrzyli po sobie, a potem na Kowalskiego, którego twarz poczerwieniała z wściekłości. I wtedy stało się coś niezwykłego. Tomek, który przez cały czas kurczowo trzymał się ręki matki, puścił ją. Wstał, podszedł do krawędzi sceny i spojrzał na Adama. A potem, czystym, choć cichym głosem, powiedział jedno słowo. Dziękuję. To słowo przełamało wszystko. Napięcie, nieufność, złość. Ewa zalała się łzami, tym razem radosnymi. Ludzie zaczęli klaskać. Najpierw nieśmiało, potem coraz głośniej. Kowalski zrozumiał, że przegrał. Wstał i wybiegł z sali, pokonany. Minął rok. Znów były urodziny Adama. Czterdzieste trzecie. Ale tym razem wszystko było inne. Nie siedział w swoim sterylnym apartamencie. Siedział w małym, przytulnym mieszkaniu Ewy. Kamienica została odnowiona, a na podwórku powstał mały plac zabaw. Na stole, zamiast wykwintnego dania, stał nieco krzywy, domowy tort czekoladowy ze świeczkami. Tomek, teraz radosny i gadatliwy chłopiec, właśnie skończył śpiewać mu sto lat i wręczył mu laurkę z narysowanymi trzema postaciami trzymającymi się za ręce. Adam, Ewa i on. Adam patrzył na ten prosty rysunek i czuł, że to najcenniejszy prezent, jaki kiedykolwiek dostał. Spojrzał na Ewę. Uśmiechała się do niego, a w jej oczach widział ciepło i miłość. Przez ten rok stali się sobie bliżsi niż mógłby sobie kiedykolwiek wyobrazić. Stali się rodziną.
Wszystkiego najlepszego, Adamie, powiedziała cicho. Cieszę się, że jesteś. Pochyliła się i delikatnie go pocałowała. Zdmuchnij świeczki, popędził go Tomek. Adam wziął głęboki oddech i zdmuchnął płomienie. Ale zanim to zrobił, pomyślał życzenie. Nie dotyczyło ono większych zysków, nowych kontraktów ani kolejnych luksusów. Było proste. Chciał, żeby już zawsze tak było. Po kolacji, gdy Tomek już spał, siedzieli z Ewą przy otwartym oknie, patrząc na światła miasta. Dziękuję, że mnie tu zaprosiłaś, powiedział. Ewa położyła głowę na jego ramieniu. To teraz też twój dom. Proszę, zostań. Adam objął ją ramieniem i przytulił mocno. Zostań. To proste słowo było wszystkim, czego pragnął, choć przez lata o tym nie wiedział. Znalazł swoje miejsce. Nie na szczycie szklanego wieżowca, ale tutaj, w małym mieszkaniu, z kobietą, którą pokochał, i chłopcem, który stał się dla niego synem. Był bogatszy niż kiedykolwiek.